Cześć, tu Ela z kanału The ET Story, na którym opowiadam o życiu ekspatów w Azji, w Singapurze, w Tajlandii oraz pokazuję nasze podróże z dziećmi. Ostatnio nagrywałam o tym, że już nie mieszkamy w Tajlandii, tak, mieszkamy w Singapurze. Opowiadałam o tym, jak to się w ogóle stało, że się musieliśmy wyprowadzić z tej Tajlandii, dlaczego dlaczego zamieszkaliśmy w Singapurze. Natomiast dzisiaj mimo wszystko wrócę jeszcze do Tajlandii, ponieważ to o Tajlandię mam najwięcej pytań od moich obserwatorów na Facebooku, na Instagramie i od czytelników mojego bloga. Bardzo dużo dostaję pytań właśnie: Ela, napisz mi, jak zamieszkać w Tajlandii. Mamy ich wiele do opowiedzenia, bo w Tajlandii mieszkaliśmy 6 lat, przeprowadziliśmy się tam na własną rękę od początku aż do końca. W Tajlandii znaleźliśmy pracę. Nasze dzieci chodziły do szkoły, do przedszkola i do żłobka. Mieliśmy też nianię w Tajlandii, wynajmowaliśmy 3 mieszkania, 2 wille. Mieszkaliśmy ponad 3,5 roku w Bangkoku oraz mieszkaliśmy ponad 2,5 roku w Hua Hin nad morzem. Dlatego te nasze doświadczenia są naprawdę obszerne. Mam o czym opowiadać. Chciałabym, żeby 7 lat temu ktoś właśnie przyszedł do mnie z taką wiedzą, jaką ja mam teraz i mi to wszystko opowiedział. No a ja po prostu będę starała się teraz powiedzieć innym to, co ja wiem. Może komuś pomogę, a może komuś w ogóle tę Tajlandię wybije z głowy, bo tak też może być. No to jak zamieszkać w Tajlandii? Niestety będę zupełnie szczera, nie ma jednej gotowej odpowiedzi na tak ogólne pytanie. Zdaję sobie sprawę, że każdy chciałby właśnie dostać taką gotową instrukcję, krok po kroku rozpisane, co trzeba zrobić, żeby właśnie przeprowadzić się do tej Tajlandii, nie wiem, znaleźć tam pracę, dostać wizę, posłać dzieci do szkoły, ale tego nie ma. Jestem niemal pewna, że gdybyśmy my czekali właśnie na taką gotową instrukcję od kogoś, jak zamieszkać w tej Tajlandii, to byśmy się nie doczekali, byśmy dalej mieszkali w Polsce. U nas najpierw było marzenie, takie marzenie, że fajnie by było gdzieś pomieszkać. Najlepiej w jakimś ciepłym kraju, w klimacie innym od tego, który znamy. Żeby nasze życie bardziej przypominało wakacje. Czy tak jest? No to już inny temat na inny vlog. Chcieliśmy spróbować czegoś innego, ale to było gdzieś w sferze marzeń bardzo długich. Odkładaliśmy to w pewnym momencie na przykład na czas już na emeryturze. Ale potem stwierdziliśmy, że jednak chyba nie chcemy czekać na to tak długo, że kto wie, czy się w ogóle doczekamy. Więc Te nasze marzenie przerodziło się powoli w jakiś cel, któremu trochę sprzyjały warunki, ponieważ spodziewałam się trzeciego dziecka. Kiedy już stwierdziliśmy, że dobra, próbujemy. Czyli przede mną był urlop macierzyński i mogliśmy wykorzystać właśnie ten czas urlopu macierzyńskiego, tej mojej przerwy od pracy rocznej na to, żeby właśnie gdzieś pomieszkać i zobaczyć, czy w ogóle to nam będzie pasowało, czy to jest dla nas, czy jednak stwierdzimy, że nie, wracamy do Polski i po prostu do tego życia, które mieliśmy, które też było bardzo, bardzo fajne. Tylko był jeden podstawowy i najważniejszy problem. Z czego my będziemy wtedy żyć, bo pracę mamy w Polsce. Nie jest to praca stacjonarna, nie było wtedy możliwości pracy zdalnej dla nas. I to był największy problem w naszym pomyśle. No ale podeszliśmy do tego tak, że no, jeżeli bardzo chcemy, to musimy ten problem rozwiązać, czyli zaczęliśmy od szukania pracy gdziekolwiek. Bo jeszcze to wtedy było gdziekolwiek, to nie była jeszcze Tajlandia. Szukaliśmy na, można powiedzieć, że na całym świecie, tak? Nie ograniczaliśmy się za bardzo z wyborem, chociaż raczej ciągnęło nas w stronę Azji. I ta oferta właśnie przyszła z Azji, przyszła z Tajlandii, z Bangkoku dokładnie i to była nasza szansa, którą po prostu postanowiliśmy wykorzystać jak najbardziej, bo być może to była nasza jedyna szansa tego typu w tamtym momencie. Więc zrobiliśmy wszystko, żeby z tego skorzystać, ale też to nie było tak, że pojechaliśmy zupełnie w ciemno i nieprzygotowani. Znalazła się praca, pojawiła się oferta, ale nim ją mogliśmy zaakceptować, musieliśmy sprawdzić, czy my się w ogóle damy radę utrzymać za te pieniądze w obcym kraju. I musieliśmy wziąć pod uwagę wszystko, czyli wynajem mieszkania, posłanie dzieci może do szkoły, bo chcieliśmy to zrobić, tak? Oczywiście była opcja, że jeśli nas nie będzie stać, no to ten rok zrobimy dzieciom no takiej trochę przerwy, nie? Ale jednak zależało nam na tym, żeby się dzieci uczyły angielskiego jak najszybciej, więc usiedliśmy i zaczęliśmy właśnie liczyć. Liczyć i kształtować nasz budżet, nowy budżet w nowym kraju. Do tego jeszcze musieliśmy wliczyć oczywiście koszty życia, czyli takie wszystkie rzeczy od rachunków, po jedzenie, po jakieś wydatki, no choćby na ubrania, jeżeli będą potrzebne. I żeby te wszystkie informacje otrzymać, to my też nie czekaliśmy, aż, nie wiem, ktoś nam je da, tylko po prostu zaczęliśmy ich szukać. Cała ta przeprowadzka oraz szukanie informacji zaczynało się od ogółu do szczegółu, czyli od spraw najważniejszych i takich bardziej ogólnych przechodziliśmy po kolei do tych szczegółowych, żeby wiedzieć po pierwsze właśnie, czy możemy tam mieszkać, czy możemy legalnie pracować, ile możemy czasu być, czy będzie nas stać na życie. I my w tym czasie właśnie nie chodziliśmy na grupy jakieś, nie pytaliśmy się, jak zamieszkać w Tajlandii, tylko my, owszem, wchodziliśmy czasem na grupy, szczególnie dla ekspatów, zagraniczne grupy, ale tam szukaliśmy konkretów, tam szukaliśmy szczegółów, szukaliśmy rozwiązań. Ja uważam, że pytanie się kogoś o doświadczenia, na przykład tak jak się mnie ludzie pytają o moje doświadczenie, jest bardzo dobre. Jest bardzo dobrym sposobem, żeby się czegoś dowiedzieć, ale sugeruję, żeby nie pytać się o ogóły, bo im bardziej ogólne pytanie, tym bardziej ogólną odpowiedź się na to pytanie dostanie. Jak ktoś się mnie pyta, ile potrzebuje rodzina w Tajlandii, żeby żyć na dobrym poziomie, a takie pytanie kiedyś już dostałam i to nie raz, to ja nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo po pierwsze ja nie wiem, co dla tej osoby znaczy dobry poziom, co ma na myśli, co się kryje pod terminem rodzina. Uważam, że są takie pytania trochę bez sensu, czyli na przykład jeżeli się pytamy, jeżeli ktoś się pyta, ile kosztuje mieszkanie w Tajlandii, to no, nie da się na to odpowiedzieć, prawda? Jakie mieszkanie? Ile pokoi? Jaka wielkość? Jaki standard? I gdzie w Tajlandii? Bo w Tajlandii można mieszkać w bardzo różnych miejscowościach. Ponieważ my przeszliśmy już przez ten proces, to nam się to już wydaje dużo łatwiejsze, wiadomo, ale też sobie zdaję sprawę, jak bardzo skomplikowane to jest. To jest taki paradoks. Podobnie mieliśmy przy przeprowadzce do Singapuru. Ja wiedziałam, z czym się wiąże międzynarodowa przeprowadzka i z jednej strony byłam spokojna, bo wiedziałam, że zrobimy to bez problemu, a z drugiej byłam zestresowana, powiedziałam, ile się za tym kryje takich właśnie drobnych rzeczy, których nie widać, o których się nie wie jeszcze, jeżeli się tego nigdy wcześniej nie robiło, a my już wiedzieliśmy, z czym to się je. Jeśli chodzi o tę Tajlandię, o to, jak zamieszkać w Tajlandii, ja mam taką serię artykułów na blogu, które pomogą komuś znaleźć odpowiedzi. Linki do tych artykułów znajdziecie w opisie pod tym vlogiem. Jeśli ktoś myśli o tej przeprowadzce tak poważnie, w sensie, że powiedzmy na stałe, tak, to jednak zajęłabym się tym porządnie, czyli właśnie rozeznanie możliwości takiego legalnego pobytu w Tajlandii czy to w innym kraju. No po drugie praca i to się właśnie wiąże z tym pierwszym punktem, czyli wiza, praca. To jest coś, co da Wam w ogóle odpowiedź na to, czy się da radę, nie? Czy można się przeprowadzić, czy można tam zamieszkać. Jak już będzie wiadomo, że możecie zamieszkać, możecie pracować albo możecie się utrzymywać w jakiejś innej formie w takiej Tajlandii, no to potem trzeba przejść już bardziej do szczegółów, czyli właśnie rozeznać się w mieszkaniach, tak? Czyli jakie mieszkanie chcecie wynająć i gdzie, znaleźć szkołę dla dzieci, jeśli te dzieci macie, znaleźć przedszkole. W tej chwili bardzo dużo jest różnych Polaków mieszkających w Tajlandii, którzy prowadzą blogi, vlogi, tak, są na YouTubie, są na Instagramie, są wszędzie.
I to jest generalnie fajne, ale uczulam, bo zazwyczaj, wiecie, jak się prowadzi jakieś blogi, vlogi, no to się lubi mówić o tych bardzo fajnych rzeczach, o tych fajnych stronach. Ja też to lubię robić, ale ja uczulam, że życie takie bardziej na stałe w jakimś kraju to jest tak naprawdę to samo życie, które mieliście w Polsce, czyli te same problemy, zdrowie, szkoła, nie wiem, w pracy ktoś was wkurzy, jakieś problemy z dochodami i to też trzeba pamiętać, że nie zawsze jest tylko ta sielanka, że to nie zawsze jest takie fajne życie pod palmą, gdzie to słoneczko świeci, a wy sobie idziecie na plażę. Zresztą bardzo często jest tak, że jak już się mieszka przy tej plaży, to się na tę plażę nie chodzi, bo nie ma na to czasu, bo są inne obowiązki, takie typowo codzienne. Więc no, tutaj zalecam taką trochę ostrożność w takim zachłyśnięciu się tym życiem fajnym w tropikach, no bo ono jest fajne, ale nie tylko fajne. I teraz tak, mówię i mówię o tym, jak zamieszkać w tej Tajlandii albo jak nie zamieszkać, a cały czas nie ma konkretów. I to jest właśnie też sens tego, o czym mówię, że tych konkretów i szczegółów jest tak dużo, że ich się nie da w tak krótkim czasie opowiedzieć. Dlatego myślę o tym, żeby nagrać takie pogadanki o mieszkaniach i tam już dać konkrety, tak, typu gdzie szukaliśmy naszych mieszkań, ile to kosztowało w poszczególnych miejscach, jak to jest z tą pracą, kto może pracować, jak możesz pracować, o czym musisz wiedzieć, chcąc pracować w Tajlandii, jakie są wizy, tak, jakie są możliwości zamieszkania, o szkołach, tak, gdzie można wysłać dzieci, no i też gdzie zamieszkać w tej Tajlandii, jakie są możliwości. Jeśli Was interesują takie tematy, dajcie mi znać. Ja będę wtedy wiedziała, żeby to kontynuować, czyli dajcie lajka, nie wiem, zasubskrybujcie, zostawcie komentarz, co Was interesuje, a ja będę o tym mówić dużo więcej wtedy. A poza tym zapraszam na nasze relacje z podróży i niedługo na więcej odcinków z życia w Singapurze.